Siema, witam w trzecim odcinku mojej serii Minecraft. Dzisiaj będziemy obcykiwać owce. Okej. Mm. Ładny cave. O, widzę dwie. Wszystko pięknie. Jest trzecia. Dobra. To już mamy łóżeczko. Znaczy, jeżeli mi wylecą, bo... O, nie, są cztery nawet. No to pięknie. Myślałem, że dzisiaj będzie najgorsze, co mogło być. A tu leży wełna. Co, utopiła się? Nie wiem. Okej, a tu mamy trzy. To tutaj dwie niech się... Czy tam nie... A nie, dwie. Yy, może, nie wiem, może wilk ją zabił? Okej, ważne, że jest wełna. Co kała? Nie, nawet nie ma to kałamarnic. Nie wiem. Okej. Okay. Ścina, dlaczego tym? Mm, Okej. To idziemy teraz obcykać tego cave'a. Robimy tak pochodnie. A, jeszcze sobie te. Takie coś zrobiłem, żeby ładniej wyglądało. Furteczki wstawiłem. Co nie powiedzieć. Ale węgla nie mam. No nie. Kiepsko. Będzie trzeba kamień, yy, drewniany. Węgiel drewniany. A dobra, to już sobie zrobię akurat łóżeczko. Trzy. A, łóżeczko będzie tu. Zrobię sobie kolejny kilof. O, mam fajnego tekstur paka. Fajnie bruk wygląda. Mm, dobra, jest. Jest ten węgiel. Jest. Patyki. Sześć. Dobra, to idziemy. dwadzieścia cztery pochodnie wystarczą.
Dobra. Wchodzimy. O! Wiedziałem. Już to wiedziałem. No nie, jeszcze nie da. O, żelazo. Fajnie. Shit! Nie! O, żelazo mnie nie zniszczył. Bez eku wchodzę. Mam dużo żelaza. Okej. Coś, coś się tam lało chyba. Fuck, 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 fuck. Dobra. Teraz tutaj dwa są! Shit! Dobra. Jeden zabił drugiego. Jak fajne. Zombie, nie, nie. O, żelazo. A to przyszedłem tylko dla żelaza. To jeszcze jest żelazo. Postawię. Okej. No, tu nic nie ma. Postawię to pochodnie. A jeszcze tutaj trzeba obcykać. Okej, jest żelazo. Dwa. Trzy. Fuck. O lol. Cave się powiększa. A. Żelazo, żelazo, żelazo. Ładnie. Wszystko jest. Węgiel! Jest. To był chyba plus, ale jak ja czy... Jestem mądrzejszy. Mm, dużo żelaza. Że na górze jeszcze jest. Nie. Węgiel. Co to było? Jaki debil! Stąd się wziął. Lepiej to postawię, bo się znowu zrespawni. Okej. Teraz tam jeszcze był węgiel.
O, jedzenie, jedzenie. O, żelazo. O, myślałem, że spadnę. Jakiś cave jest pode mną pewnie. O. Węgiel. Ile już żelaza? Wow, dwadzieścia. Jest T Q. Mega. O, żelazo. O, ale. Dużo węgla. Dobra. Ja wracam już do... na chatę. Później to odwiedzimy, bo tu już jest ciekawie, ale tu już jak będę miał... Uj, shit, shit, shit. Shit. Fuck! Zostaw mnie! Zostaw mnie! O ty kur! Spieprz! On się nie odczepi. Od kiedy creepery są takie mądre? Dobra, tu już się... Tutaj. No bo to na górze było, tak mi się wydaje. Dobra, tu coś kopałem. Tak. Fuck, noc. A, nie, jednak nie jest jeszcze noc. Jeszcze tutaj coś łobki nie weszło. Ej. Szybko, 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 szybko. Zanim się zrespawnią. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Dzisiejsze, na dzisiaj to będzie tyle. Dobra. No to nara.